Małgorzata Bobak-Końcowa. Motyw. Ewie Lipskiej. Nie chcę już pisać pięknych wierszy. Nie chcę być jak wszystkie poetki. Lecz zachwycona światem trzyma się kurczowo, jak dziecko podczas łapanki. W chaosie gubi się obcasy i torebki, rwą się ramiona, odbijają pięty, a dłoń matki coraz sztywniejsza i zimna. Z pięknymi wierszami też się drży, bo dobrze rozpoznają samotność przy wodzie z miodem i cytryną na białej kanapie. Gdy jak tynk na stół z sufitu spada proza na czystą kartkę. Czytał Bogdan Dmowski.